Siema, siema ludzie, z tej strony Pandziasty. Szybkie wyjaśnienie, dlaczego nie było bardzo długo, ale to bardzo długo filmów, bo to chyba z miesiąc nawet nie było, jeżeli się nie mylę. Ale otóż y, nie wiem, czy to u, czy nie, u niektórych też się te, tak stało, ale akurat u mnie tak było, że kiedy chciałem wrzucać filmy i kiedy już te filmy były przetwarzane, to YouTube mi je usuwał i nie wiem, jak to możliwe, że takie coś się stało, że po prostu za każdym razem, kiedy film już był przesyłany, już yy, praktycznie był przesłany, to YouTube mi go usuwał. I no właśnie tak to wyszło, że y, przez nawet miesiąc nie ma. Nawet nie wiem, czy ten film się teraz wrzuci, ale jeżeli się wrzuci, no to mam nadzieję, że odczytacie moją wiadomość. No i co? Y, Dzisiaj jeszcze, jeżeli ten się film wrzuci, no to na pewno wrzucę dla Was kolejny film. Dlatego trzymajcie się i przepraszam jeszcze raz za to. Cześć.